Jestem Kacper Zieliński.
<laughs> Poczekaj, jeszcze nie padło pytanie. Ty znasz pytania?
Nie.
Tak. Kim jesteś?
Pankiem Chłop.
A co byś chciał?
Wóz strażacki.
Wóz strażacki. A co jest dla ciebie najważniejsze?
Nie wiem.
No, a gdybyś tak miał pomyśleć, co jest dla ciebie najważniejsze w twoim życiu?
Mama.
Wygłupiają się. Zwykle.
Kim jesteś?
Moniką.
A co byś chciała?
Coś oglądać.
Możesz powtórzyć?
Coś oglądać.
Oglądać. A co jest dla ciebie najważniejsze?
Życie.
Może pan powiedzieć, o co chodzi? Bo ja nie wiem.
Pewnie, że mogę ci powiedzieć. Mam dla ciebie trzy pytania. I nie ma złych odpowiedzi.
No okej, ja wiem.
Kim jesteś?
Hubert Duch.
Weronika. No jestem Jagoda.
Domi- Nazywam się Dominik Woźniak.
Kim jesteś?
Karolina.
Kim jesteś?
Ania.
Hmm. Kim jestem? Um, nie wiem jeszcze, ale kim jestem? Człowiekiem.
No, dziewczyną.
Mężczyzną. Dobrze?
Marta.
Możesz powtórzyć?
Nie ma.
Kim jesteś?
To Marta.
Wojtek Domasa.
Tak.
Mhm.
Nazywam się Szymon Bobrowski.
Dobra, mam trzy pytania.
Już się boję.
Nie bój się.
Boję się.
Kim jesteś?
Jechiną?
Anakin.
Osobą, dziewczyną.
Jestem Weronika.
Jestem na, pe na, na, na pewno jestem człowiekiem, ale i też uczniem tej, tej, tej szkoły.
Uczniem.
Kim jesteś?
Jesteś?
Kim?
Adam.
Ksawery.
Ksawery.
Machaj. Letek. Owiegę.
Kim jesteś?
Owiegem.
Człowiekiem.
Jestem w klasie ósmej A.
Yy, kim jestem? Sobą.
Farhad Azawi.
Mateo.
Piotr.
Nagrywam.
Tak.
Kim jesteś?
Da, da.
Jestem Julka.
Jestem z, ze szkoły, jestem w szkole branżowej.
Czyli jesteś uczniem.
Tak.
Yy, no i na pewno jestem yy, człowiekiem, którego da się lubić. Jestem człowiekiem, który umie kochać. Jestem tutaj po to, żeby nabyć jakiejś wiedzy. No i też jestem, yy, myślę, nie tylko wspaniałym uczniem, ale i kochającym synem.
Mateusz.
A co jest dla ciebie najważniejsze?
Mm. No, są dwie rzeczy.
A możesz podzielić się tymi informacjami, co jest dla ciebie najważniejsze?
Mm, miłość i szacunek.
A co jest dla ciebie najważniejsze?
Rodzina i szkoła.
Moi bliscy jest dla mnie najważniejsi.
Najważniejsze jest spokój i szczęście.
Wszystko.
Na przykład co?
Piłkę grać.
Jeszcze raz.
Piłkę.
W piłkę grać?
Tak. I uczyć się W i, i, i pomagać.
Ojca, tatę.
Tata?
Ta.
Mhm. Jest ktoś jeszcze?
Mama. Rodzina.
Szkoła, nauka, pisanie, czytanie.
Uczę się.
Luśna. Mama.
Yy,
Co?
Tak,
Co to jest?
Yy, Man. Mm, dobra relacja z ludźmi.
Szczęście przede wszystkim, nie, znaczy, znaczy nie te, te, nie, nie te, tylko szczęście, szczęście, ale i też miłość do, do rodzina, przyjaciele.
Neden.
Najważniejsze samodzielna być i nie, mm, e, nie prosić o dużo pomocy. Ja zawsze chciałam być tak na sto samodzielna.
Mm, rodzina, przyjaciele, nauczyciele.
Ja lubię tą tablety i piłkę nożną.
Babcia, dziadek, tata.
Rodzina.
Rodzina.
Najważniejsze jest rodzice, rodzice i babcia.
Możesz powtórzyć, co jest dla ciebie najważniejsze?
E, chłopaka, nie, nie miły, nie dera, nie kolacja, nie łóżka, nie sytul.
Szkoła.
Praca, koszenie, sport.
Zdrowy. No.
Mama.
Co jest najważniejsze? Rodzina. Najbardziej ważniejsza.
Rodzina.
Co byś chciała?
By chciała kiedyś, jak się uda, spotkać nogaguk, hegać.
Jak się uda, co zrobić?
By chciała hegać.
Śpiewać.
Robić hanelę mówią.
A co byś chciała?
No, chciałabym, żeby wszyscy mnie polubili, jaką jestem.
Polska.
Ym, żeby gotować.
A co byś chciała?
Wszystko.
Na przykład co byś chciała?
Wszystko.
Ale wszystko to co to jest?
Chłopaka. Michała.
Spokój.
Wyjść z domu dziecka. O, tyle.
Sportowy samochód.
W piłkę pograć.
iPhone'a bym chciał, no.
Mhm.
Do szkoły chodzić.
No, chciałbym tablet dostać od świętego Mikołaja.
Pomyśleć, myślę pana. Samochód marzę, taki zna problem.
Samochód.
No. Nie.
Najbardziej to chciałbym po prostu zajmować się mm, muzykami, bardziej grać na gitarze. Mm, nie wiem.
Spotykać się z kolegami.
Chciałbym pracować. Ry rysować. Nowy komputer.
E, grać w ping-ponga.
Bym chciała być szczęśliwa.
Ja, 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 jak na, na to odpowiedzieć? Hmm. No też pieniędzy, pieniędzy, no to, to przydają się pieniądze w życiu pie, czy człowiekowi pieniądze.
Mm, chciałabym poczuć się sobą, tak jak każdy inny.
A to...
Być zdrowy.
A co byś chciał?
Yy, nie wiem.
Mm. Mieć nowy telefon. Gier, go, go, gier, telefon.
Telefon, to tak jak brat.
Chciałabym śpiewać.
Uczyć się i czytać.
Hmm. Żebym miał dobre oceny.
A co byś chciał?
No, jeśli chodzi o to, to, to ja powiem tak, no ja bym chciał y, żyć w świecie nie tylko prawa, ale i dobra i myślę, że bym chciał się kiedyś poświęcić polityce, wejść w nią, chciałbym y, być kimś ważnym na wysokim szczeblu, takim jakim jest stanowisko y, no już głowy państwa, że się tak wyrażę. Chciałbym wiele rzeczy osiągnąć, spełnić. No i generalnie chciałbym, żeby każdy mnie doceniał, wspierał i w trudniejszych chwilach po prostu był przy mnie.
A co jest dla ciebie najważniejsze?
No, najważniejsze dla mnie to jest y, rodzina, miłość, przyjaźń i jest na przykład ważne też, żeby każdy mnie, mm, jakby to powiedzieć, poznał z tej najlepszej strony, że zawsze jestem taki lajtowy człowiek, umiem zażartować, pośmiać się i chciałbym też, żeby każdy miał jasny dowód na to, że ja po prostu chcę być człowiekiem, który dba o ludzkie potrzeby i, i bym chciał być takim, jakim jestem, w sensie bym chciał być człowiekiem, który kocha, umie być kochany.
And I see you chipping away again. Your own icicle island. Howling alone, the lies and the bone, hoping to fade and disappear into the white. A polar bear. A mold of icy water. No end in sight, save your own. I know that look of fear, I'm well aware. No need to brave it all alone. I'll be there. I'll be there.